Wielu piłkarzy ma swoje sposoby i triki na polepszenie swoich osiągów w trakcie meczu. Cristiano Ronaldo wolny czas poświęca na dbanie o budowę fizyczną swojego ciała. Robert Lewandowski na przykład dba o to, aby w optymalny sposób wykorzystać sen do regeneracji organizmu. Jakiś czas temu świat obiegło nietypowe zdjęcie, na którym jeden z piłkarzy Wolverhampton Wanderers jest czymś smarowany. W dzisiejszym odcinku chciałbym odpowiedzieć wam na pytanie, dlaczego Adama Traore smaruje się olejkiem przed meczem. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, kim jest Adama Traore. Większość z was może go kojarzyć ze zdjęć, na których prezentuje swoją imponującą muskulaturę. Na pierwszy rzut oka taką budową ciała mogą pochwalić się bardziej kulturyści niż piłkarze. Adama jest Hiszpanem, który pierwsze kroki stawiał w drużynie FC Barcelony. Zdążył nawet zadebiutować w pierwszej drużynie Dumy Katalonii. W 2015 roku trafił na Wyspy Brytyjskie, na których gra do dziś. Zaczął od drużyny Aston Villa, po czym przeniósł się do Middlesbrough. Od 2018 roku do teraz reprezentuje barwy Wolverhampton Wanderers. I to właśnie fotografia w trykocie tej drużyny będzie tematem tego materiału. Traore pomimo dużej masy mięśniowej jest bardzo szybkim piłkarzem, którego bardzo trudno jest zatrzymać. Jego kolega z Wolverhampton Romain Saiss przyznał kiedyś, że Adamą były zainteresowane zespoły NFL, gdy ten grał jeszcze w FC Barcelonie. Mowa tutaj o najlepszej lidze na świecie futbolu amerykańskiego. Hiszpan przy 178 cm wzrostu waży zaledwie 72 kg, co przy tak atletycznej budowie ciała wydaje się być niemożliwe. Wielu piłkarzy z Premier League przyznało, że niezwykle trudno jest zatrzymać rozpędzonego Traore. W związku z tym bardzo często Hiszpan był faulowany, co coraz bardziej męczyło piłkarza. Adama bardzo często skarżył się na to, że rywale zatrzymują go w nieprzepisowy sposób. Bardzo często po prostu łapali i ciągnęli go za ręce, aby go zatrzymać. Piłkarz miał już dość bólu z tego powodu, który powodował u niego ogromny dyskomfort. W związku z tym sztab szkoleniowy wpadł na pewien innowacyjny i niespotykany wcześniej pomysł. Wykorzystano do tego dziecięcą oliwkę, którą nasmarowano ręce piłkarza. Jak zadeklarował jeden z przedstawicieli Wolverhampton, sztab szkoleniowy nie miał innego wyjścia. Musieliśmy to zrobić, by chronić Adamę. Po prostu rywale szarpią go za ręce, gdy ich mija. Właśnie to sprawia, że dochodzi u niego do kolejnych problemów z barkiem. Czasami on wypada. Zastosowanie oliwki ma pomóc. Smarowanie jego ramion utrudnia przeciwnikom złapanie go i pomaga zapobiec dalszym urazom. Traore po posmarowaniu rąk wziął udział w meczu przeciwko Olympiakosowi Pireus. Hiszpan nie wyróżnił się na boisku niczym nadzwyczajnym, oczywiście nie licząc błyszczących w świetle rąk nasmarowanych olejkiem dla dzieci. Ciekawe, czy Hiszpan zastosuje ten trik w nadchodzących rozgrywkach Premier League. Z pewnością będziemy w stanie zauważyć dodatkową warstwę olejku na jego rękach. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry footballteam.pl. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.